Witam widzowie. Dzisiaj potestujemy sobie skrzynki Danger Case oraz Water Case, które są za 63 zł. Pamiętajcie, że z kodem CWIKSON wpisywanym w to miejsce macie 2 zł i 10 groszy na start oraz 10% do ładowania i bierzecie udział w tych giveawayach oraz kolejnych giveaway na Discordzie. A żeby wziąć udział, trzeba zostawić łapkę w górę, subskrypcję, komentarz z nazwą na Discord i dołączyć na Discord, bo tam będą wyniki losowań. Tylko to sprzedamy. Będziemy robili bitewkę. Możemy sprzedać i to też możemy sprzedać. I teraz tak. Danger Case. Damy sobie 5. Water Case. Damy sobie 5. Damy 3 w klasyku. I zobaczymy, jak pójdzie. O. Na razie tak o. Prawie najmniej. Teraz Galil ładny. Będziemy mieć też, no, za 5 dyszek. 3 kałachy, ale nasz najlepszy. Aż dziwne. Emeczka. C46. Emeczka kolejna i kałach. I chyba będzie wygrana. No, nawet spoko X. Dobra, ale to były z boostem. Dajmy sobie teraz 5 bez boosta. I tu będą waterki. I 5. Tak. To sobie w 4 underdogu zrobimy. No i później spróbujemy sobie jakiegoś jesterka na to zrobić. Pomieszamy sobie po prostu wszystkie skrzyneczki. No, jak bez boosta, to pierwsza fajnie dała. Ale Alex daje 15 zł i się nie zatrzymuje. Już 25, hu hu hu. Alex, ale idzie. Nie skałach, ale meczka jest za stówkę. Diglu Rosso.
No chyba już tego nie wygramy, ale możemy to zająć za taką przepałkową. Znowu klasyk w ogóle u nas wysiadł. To jest taki OX. Mogło być lepiej. To teraz zacznijmy sobie może jednym waterkiem, jednym tak, jednym tak, jednym tak. Uuu, to jest 1000 złotych. To damy sobie Dangerka na 3, po prostu w szercie. I w kolejnej zrobimy sobie waterka. Nie spodziewałem się, że water tyle kosztuje. To jest... A, Tiger to Karambit. Okej. Okej. I nie ma nic. Także jest minus, dosyć duży. To se sprzedamy. I na waterka będzie. Ale to jest 1100 złotych. I w sumie jest dość mały maksimum. A, tam jest jeszcze Ikarus, z tego co pamiętam. Dajmy sobie może Isamu. Dajmy jeszcze Rosso. Adrian albo Emilka. Są jeszcze glovesy. Masterpiece w sumie. No i są glovesy, ale to na pewno tyle nie da. No, 5 stówek. No nieopłacalna ta skrzynka. Najlepiej tutaj widzę, że na buściku dają. Okej. No i zrobimy sobie znowu na buście, tylko że po 7 na 3 klasyku. Bo to dało najlepiej. Jest Hyper Beast. Ten ładny minimalwear.
No, nadrabiam już 550 zł. O, jest jeszcze Hyper Beast. Player 2 za 270, ok. Zeus za 5 dyszek. No, tym nagałem to nie nadgonimy. No Noir. Już mamy więcej. 6 dyszek, także niedużo. Bullet Queen. Lekko tańszy. Oj, ten kałach chyba wystarczy, co? Wiadomo, że wystarczy. No i jest dupę. A jeszcze underdog w ogóle, bo tu Alex wyprzedził. No i to jest ładny X. Bo tam to... No nie, na Jesterze to spodziewałem się troszeczkę więcej. Także damy sobie po prostu 3 tak, 3 tak, 3 tak, 3 tak i nie, możemy sobie jakąś... O, nawet tym nie możemy. To procentóweczką taką nie możemy. Taką sobie dopiłujemy. Na trzech underdogów. Znowuż. A nie, nie znowu, teraz był klasyk i przegrany. No to dublujemy tak jakby underdoga. Pierwsza nic, druga nic. Trzecia też nic. No to bez boosta były, nie? Troszeczkę mi się to nie podoba, teraz już mi się bardzo to nie podoba. Bo to jest połowa bitwy już. Już ponad połowa bitwy. No, Noir jeszcze. No nie, no nie do nadrobienia już. No Noir po prawo, ale to jest za mało. Dwie emki by musiały wypaść. Nie ma ani jednej. No cóż i co? Dziękuję za oglądanie. Bierzcie udział w giveawayach i słyszymy się na kolejnym odcinku. Na razie.